Cześć, to znowu my.
My po porażce.
<laughs> Tak, ale jak możecie zauważyć, w górnym prawym rogu ile mamy jabłuszek? <laughs> Ponad 1000, co?
No tak.
<laughs> No, udało się nam je zdobyć, co?
O tutaj na górze. No, udało nam się.
Udało nam się.
Tak, udało nam się.
<laughs> No, była to potrzebna mama, nie?
Tak. Wcale nie kupiliśmy. Wcale tego nie kupiliśmy.
<laughs> Mama nam przyniosła z warzywniaka.
Aha.
<laughs> Tak?
Ale nie mogła, bo to były krystaliczne, a nie ma krystalicznych.
No, na drzewie jeszcze nie urosły, ale nasze drzewko podejrzewam, że zakwitnie dopiero za parę godzin. No ale no, dzięki mamie i sklepu z warzywami i owocami mamy te <laughs> jabłuszka, które pozwalają nam grać dalej.
Tak, więc od czego...
Zaczynamy.
Od ruinów.
<laughs> Od czego? Od ruin?
No, bo jest nowy.
Od ruin? Dobra.
Niestety, słuchajcie, dzisiaj kupiłem tego kroko bez zastanowienia.
Kupiłeś już go?
Tak, kupiłem.
A on kosztuje 20 wigoru?
I nawet... No. I więc...
Uuu. Ale patrz, czy ja jestem, Miki, podłączony? Czy ja jestem w ogóle podłączony? No.
Dobra, jesteś.
Udało się, słuchajcie, udało się.
Chcesz być tym nowym? Chcesz być Puffy Swordem?
A co on ma? O, mogę być.
No, ale później się usunie, później się usunie.
Zobacz, ile ma ataku. Jak to się usunie?
Tak, bo tylko można taką postacią raz zagrać. Niestety.
Dlaczego?
Tak po prostu jest postanowione w tej grze.
Aha, no dobra, no to mogę spróbować. No,
Może Ghostly Mag.
no to, o właśnie, ja chcę być magiem, tym magiem. Mogę być tym magiem?
A może tym?
Proszę?
A nie, wiem jakim magiem będziesz.
No, o tym magiem. O, tym. <laughs> Jakoś chyba to dobrze widać. No, Miki, możesz? Bo ja chcę już zacząć.
Dobra, będziesz
Ja chcę już zacząć, po prostu...
Reborn Mag, takim będziesz. O.
No dobra.
Będziesz podobny do mnie.
Dobrze.
Ale z niższym levelem.
O, mam fajną czapę. A co to znaczy? Okrzyk bojowy? <laughs> No dobra. No to zaczynamy.
Nie, nie słychać, nie wiem dlaczego gry.
Dawaj.
Ale nie wiem dlaczego.
Jedziemy. Specjalnie tak zrobiłem.
No proszę.
A co się stało? Jego trzeba z powietrza. O Holender, nie da się z powietrza. A da się z powietrza.
Ja lecę, <laughs> ja lecę.
Patrz, jaki to jest spryciarz.
Bił.
A, dobra. Będziemy go czarować, Miki.
Nie, nie teraz.
Patrz!
Widziałeś to? Trudno w niego trafić.
Mak jest najlepszy. No mej.
Aż ty w życiu. Czekaj, się napompuję i z powietrza go.
Uważaj. Ja też się napompuję.
A Holender. Ale mnie teraz sklepał. To jest jakaś chmura burzowa chyba, co?
No to jest chmura.
Czekaj, jak ja mam... Nie! Lecę, teraz pompuję. A nie, wiesz co, ja go tylko mogę opluć z powietrza, wiesz? No nie, no nie mogę go... Tak, on ma jakiś piorun. Tak, to jest chmura! Dobra, musimy go zamrozić.
To jest chmura Krakowa.
Musimy...
To jest chmura Krakowa.
Oż ty w życiu, ale mnie pacnął.
To jest kraken. Krakenowa chmura.
Nie, już nie żyje, no. Kurczę, ciężko jest.
Dobra, oplułem go.
Naprawdę jest ciężko. Muszę wylądować i go znowu zaczarować go muszę.
Dobra, ja go...
O, Holender. No nie mogę, no. Miki, trzeba go... To, a ty nie żyjesz. Idę do ciebie. Nie, nie idę do ciebie. Tamten... O rany, zlał cię deszczem.
Nie dał. Dawaj!
O, dawaj, dawaj, jeszcze raz. Jeszcze raz. Tak, teraz.
No i teraz to twój koniec.
Teraz mu damy wciry. Dawaj go. Ja teraz naładuję tą moją różdżkę do tego... O.
Jak ci się tata mak podoba?
Nie, no mak jest niezły, tylko...
O, Furious!
Znowu jestem w jakimś...
Furious! Furia!
Furia? Czekaj, czekaj, ja polecę do góry.
Co to jest?
Napompowałem. Oż ty w życiu.
Oż ty.
Ale się wkurzył cwaniaczek. Zaraz go zaczarujemy jeszcze tymczasem.
<laughs> Tablet, tablet. Mamy pierwszy tablet.
Jaki tablet?
No, power table.
O, Holender, patrz.
Power table. Mówię o tym.
Miki, dawaj, czaruj go. Power table? Popatrz, nie mogę w niego trafić w ogóle.
Co ty? To...
O, teraz.
On ma manicure. Posmarował się manikurem, pedikurem.
<laughs> Patrz, jak zasuwa. Do góry trzeba. Tylko że to jest na czas. Nie wiadomo.
No.
O rany. Nie, Miki, ja jestem słaby w to. Patrz, no ty z jednej strony leżysz, ja z drugiej.
<laughs> Dosłownie.
Masakra. Patrz, no. Nie można w niego trafić tą różdżką.
The River No i ruszaj.
Nie wiem czemu. Dawaj, no ruszam się.
Jest dobrze.
Dobra, czaruję na maksa.
Dawaj no, dawaj tego tableta bierz, no.
A właśnie, bo będziemy mieli...
Dawaj tego tableta.
A który tam jeszcze tego nie ma?
No ten złotem.
Chodź tu, młotku jeden, weź to. Wziął to młotek? No nareszcie. Teraz im damy.
<laughs> Nie.
Dobra. Im bliżej środka, tym lepiej. Uhuhuhu. Wyszło całkiem, całkiem, powiem ci. Ile dostał? No.
Rekord. Ja wiesz to.
Ponad 19 tysięcy.
A wiesz to jaki jest rekord?
Dobra, idę go lać.
Wiesz to jaki jest rekord?
Jaki?
20 tysięcy.
Naprawdę?
No.
Patrz, jak się wkurzył. Pompuję się. Uciekam.
Nie.
Uciekam. Nie znam tego. Do góry, Miki. Oj, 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 oj. Dobra. Klepiemy go.
<laughs>
Oh, <laughs> mi dusza poleciała do góry, Mik. 15 sekund. Nie, my go nie rozwalimy już.
Nie, my go nie rozwalimy. On jest nawet już czerwony.
Jest czerwony? To dokupimy jabłuszka.
<laughs>
Dokupimy je. Tak, dokupimy jabłka. I 3 jabłka, dawaj.
Naslaw.
I go klepiemy dalej.
<laughs> My jesteśmy za bogaci na to.
Tak jest. I właśnie, proszę was, po to są te jabłuszka. Patrz, no nie mogę trafić w niego, no.
No, bo on jest za wysoko.
Holender. Może teraz jakoś go... No muszę go, misiek, no.
Uważaj, no. I bum.
On już jest czerwony. Czy on jest czerwony, że jest zły?
<laughs> No dawaj.
Nie. Nie, nie jest czerwony.
<laughs>
Nie! Czas się kończy! Dawaj, klepiemy go! Boże. 9 jabłek. Rozwalamy go. Mamy dużo jabłek tam. Mama nam kupiła jabłka.
No i taki pozytywny tatuś to ja rozumiem.
O, czekaj! Uciekaj! Do góry!
Jakie to jest...
Dobra. Patrz, leje deszcz. Nie mam już siły, żeby się podnieść. Dobra.
Ja go nawalam!
Nawalaj go, nawalaj go.
Nawalam go!
Do góry, Miki! Do góry!
Nie, nie, już nie.
Dobra, nas straszy burzą.
Już go rozwalił. On już nas rozwalił.
Nie, my go rozwalimy, patrz. No co jest? 18 jabłek? Jest tego wart?
Nie wiem.
Dawaj 18 jabłek. Miki, no dawaj no! Gramy, klepiemy gościa. No, patrz, nie trafiłem w niego. Oj, pod piorun wszedłem.
Almost defeated!
No mówię ci, no. Po prostu do góry, do góry, do góry!
Do góry, do góry, do góry!
15 sekund, Miki, mamy na to, żeby go rozklepać.
No, no, no.
Wal w niego ile się da. Trudno, pioruny.
Walę w niego!
Musimy, czekaj, coś wziąłem.
Walę! Walę w niego!
Wal.
Walę w niego!
Nie no, musimy go rozwalić, no. 25 jabłek. Dobra, dawaj. Klepiemy go, dalej. Musimy go rozwalić. Misiek, dawaj, no.
Jeszcze tego tak. No tak, my zbankrutujemy po tym odcinku.
No nieważne. Musimy go... Patrz, mogę go tak.
<laughs> Ja nie mogę.
Mamy 30 sekund na to, żeby go rozwalić.
Odkryłeś tata Amerykę, odkryłeś tata Amerykę.
Miki, dawaj.
No dawaj, no.
No nie mogę bliżej podejść nawet.
Ja też.
Jezu, jaki on jest ciężki ten gość. Ile on potrzebuje ja?
Ja do niego lecę.
Ja już więcej po prostu nie mam.
Jabłek.
Czekaj, do góry, do góry, do góry. Boże. Zbankrutujemy 50 jabłek? Co? Nie dałeś 50?
Nie.
Jesus.
To już by dla nas było bez sensu.
No 50 jabłek to jest 2 zeta, nie?
<laughs> Jakby nie było. Słuchajcie, to jest naprawdę ciężka gra, wymagająca wielkiej ilości owoców.
No, to prawda.
Tak, tak.
Owoce.
No niestety jakoś nam nie idzie. Nie wiem czemu. Chyba dlatego, że powinniśmy chyba grać rycerzami, wiesz? Miki.
Okej.
Chyba rycerzami.
Dobra, to dawaj na niego.
Na tego spróbujemy?
No.
Jak myślicie, spróbować czy nie?
Co? Okej.
No i co? Ja na pewno nie chcę być młotem.
<laughs>
Nie, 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 nie ustawiaj mi na młota. Ja chcę być tym rycerzem takim, co mówiłeś, co on jest taki ekstra.
A, bo ja nie mogę.
No to weź mi innego rycerza. Nie muszę być taki super.
A, bo ja nie mogę zmienić.
Czemu?
Bo tylko ty masz.
Tylko ja mogę być?
No.
No to dawaj, ja chcę być takim macho. <laughs> No weź.
<laughs> Z takim mieczem?
No to trudno, no jak on, zobacz, ma tyle zadaje. Dwa, o kurczę, mamy poniżej 1000.
Ale przynajmniej jak go pokonamy, to będzie git, fajnie.
Uhuhuhuhu. A na kogo idziemy teraz?
Na elektrycznego smoczka.
Na smoczka?
Bo trochę jest słodki.
No, słodki. Musimy go...
<laughs> Jest taki fajny.
No, super jest.
<laughs>
Czekaj. Patrz no.
Ja nie.
Ale mu walę. Czekaj, gdzie on jest?
Biu, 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 biu.
Ja walam w niego, tego słodziaka. Ale kurczę, dajemy czadu.
<laughs> Nie.
A wiesz, że ta gra się Ali podobała?
Serio? No wiem.
No, czy gdzie jestem?
<laughs>
Nie wiem, gdzie ja jestem. Idę do góry.
Ja też.
Jeszcze mogę fruwać.
I bum, ja go naplułem.
Mam niezłą wytrzymałość. <gasps> Oż to skubany. Czekaj, ja go z tyłu zajdę.
I bum. A ja go nie muszę z tyłu.
Gdzie ja jestem? Dobra, jesteśmy. Sorry za tą małą przerwę. Niestety musieliśmy... Ale patrz.
<laughs> Nie.
O fuleny. Ale patrz. Ile ja mu zadaję, Miki? A jak przytrzymam ten mieczyk, coś się dzieje?
No tak. Super atak.
Czekaj, teraz. Jeszcze raz przytrzymam. Na czym on polega?
Jest.
A ja się po prostu kręcę w kółko.
No i zadajesz mu bardzo dużo obrażeń.
No ja wiem. No padłem.
Nie może... <laughs> Ja.
No nie.
A, nie mogę, ty to padł.
O kurczę, ale ty jesteś czarodziejem?
No.
Cały czas? No to jak ty go czarujesz, że on jeszcze tam jest w tym czasie zaklętym?
No. Bo ja go ładuję.
O, a czy ja już żyję?
<laughs>
Tak, ja już żyję. Idę na niego z powietrza.
Jej, to jest dobre.
O Jezu, na pusto go. O, teraz.
No dobra, bum. I bum.
Ile się da.
I bum. I bum.
Ile się da, ile się da.
<laughs>
I teraz go nawalam. Oj, zrobię z tego kręcioła spróbuję.
Da. Tata, młotek! Tata, tata, power table! Power table!
Power table, power table. Mam.
<laughs>
<laughs> Ciekawe, teraz trzeba się skupić.
O nie.
No, prawie.
<laughs> Good.
Bliżej środka byłem.
Perfect, perfect.
O, no, to dostanie ten glucior. Tylko wiesz, żeby jeszcze ani jednego żeśmy nie rozwalili.
Uuu, rekord, rekord.
Może teraz się uda. Nie wiem, ja już wszedłem nawet chyba na niego, wiesz? Zadaję po prostu mu maksymalnie dużo, ile mogę.
Bo ty go nie ładujesz ataku.
Jak nie ładuję ataku, Miki? Ja go po prostu na...
Puffy Sword is down.
Co, ja już padłem?
<laughs>
O, jest uleczyciel i mnie uleczył. O, czekaj, czekaj, bo on tu pluje jak ostatni. No, o Holender. Jakieś ognie.
Jaki ognie.
Znaczy te <laughs> pioruny jak. Dobra, idę.
Jest elektryczny i go nie możesz się teraz do niego przewrócić.
Naparzam go dalej. O Jezu.
<laughs> Jesteś w cieniu.
No ale wiesz, jaki cienias? Ja jestem cienias?
<laughs> No.
A ile razy ty leżałeś, co? Po to mamy tego uzdrowiciela. On do mnie teraz idzie. Patrz, super. A ja leżę. <laughs> Nawalam go dalej.
<laughs> Ale teraz żyję.
Patrz.
<laughs>
Widziałeś? Szybciej się nie da już na tym, słuchajcie, padzie naciskać tego B. No próbuję go.
Almost defeated.
30 sekund mamy na pokonanie tego Pokemona. On wygląda... O rany, prosto piorunem.
No bo to jest Pokémon.
To jest Pokemon, właśnie.
No. To jest Pokémon, ale...
No ale to nie jest Pikachu. To jest jakiś inny.
To jest chińska podróbka Pikachu.
<laughs> No japońska.
No idź, no!
Znaczy, no chińska, no tak.
No idź, no!
A już mogę?
No.
A dobra.
Ja...
Zagapiłem się. Podziwiałem jego żółty kolor. Znowu danger.
Serio?
Kurczę, nie no. Muszę ulecieć w powietrze.
Nie.
On nawet nie był czerwony, czy nie?
Czerwony.
No to dawaj, jak, no trzy, to jeszcze mu damy radę.
<laughs> Na trzy jabłka na pewno.
O Jezu, nie ten przycisk. Trudno. O Jezu, nie ten przycisk znowu. O Holender. Patrz, zabrałem mu właśnie 700, ale był na pewno czerwony?
Nie.
Pokonaliśmy go?
Przegraliśmy, nie. Przegraliśmy.
Przegraliśmy. No jak żeśmy to wygrali to? Jezu, nareszcie. No, więc jak widzicie, da się wygrać w tą grę.
Aha, to już koniec. To już koniec?
No ja. <laughs> Wygrane spotkanie. Bardzo dużo jabłek żeśmy zużyli, ale myślę, że było warto.
No, wiesz, to myślałem, że będzie dłużej.
No ale to jeszcze sobie pogramy. Ale tym akcentem chcemy się już z wami pożegnać. Do zobaczenia w następnej rozgrywce.
Smutna minka.
Pa, pa.
Bo.